Witam, dziś mamy poniedziałek, drugi dzień lutego. Zapraszam na techniczny przegląd rynków. Z tej strony Daniel Kostecki. Patrzymy na wykres pary euro-dolar, interwał H4, gdzie niewiele się od ostatniego czasu zmieniło, gdyż cały czas pozostajemy w range'u, cały czas pozostajemy w konsolidacji. Zmniejsza nam się zakres wahań, ponieważ mamy coraz wyższe dołki i coraz to niższe szczyty, natomiast wciąż bez wybicia strefy oporu, a także strefy wsparcia, więc jesteśmy wciąż w tym około 90-pipsowym range'u, czekając na breakout, czekając na wybicie któregoś z tych dwóch poziomów, czy to wsparcia, czy to oporu. Widać, że rynek dość ładnie pomiędzy tymi poziomami się porusza, no i póki co nie ma chęci na pokonanie któregoś z nich. Także poczekamy jeszcze chwilę na może przyspieszenie ruchu w daną stronę i z impetem na przełamanie któregoś z oporów. Natomiast dość ciekawie prezentuje się sytuacja na parze funt-dolar, ponieważ tutaj rynek, patrząc na te wcześniejsze oznaczenia, wyrysował spadkową piątkę, teraz próbuje rysować coś w rodzaju odwróconego RGR-a, ale też mamy tutaj jeszcze jedną koncepcję z bardziej rozbudowaną falą czwartą. No to oznaczałoby, że ten cały ruch nie jest już pełną piątką spadkową, a jedynie jeszcze tutaj po drodze korektą nieregularną w stylu A, B oraz C. No i ta właściwa piątka dopiero teraz mogłaby nam powstawać. Co ciekawe, mieliśmy dość dobre dane z Wielkiej Brytanii i później, jak widzimy po tej dużej białej świecy, totalną kapitulację kupujących. Oni polegli zupełnie, świeca ta została przełamana i gwałtowny ruch w drugą stronę. Natomiast patrząc na ten całokształt, tutaj powinniśmy jeszcze zwrócić uwagę na tego typu linię trendu, gdyż to jej pokonanie mogło być pierwszą wskazówką co do tego, że funt dolar mógłby zacząć się nieco bardziej odwracać. A ponieważ cały czas jesteśmy też na tym długoterminowym wsparciu w okolicach linii trendu z wykresu miesięcznego. Spójrzmy na rynek złota, bo ten wygląda też dość ciekawie. Tutaj zniesienie 38,2% całego poprzedniego ruchu wzrostowego dość ładnie zatrzymało tą ostatnią kilkudniową wyprzedaż złota. Nie mamy cały czas testu dolnego ograniczenia kanału trendowego, więc w zasadzie czekamy, aż <clears throat> ten test tutaj nastąpi. I wydaje się, że z tego też miejsca moglibyśmy obserwować jeszcze jedną próbę podejścia na wyższe poziomy w ramach fali piątej, czyli fali, która powinna kontynuować nam ten cały impuls, ale tak jak wspomniałem, czwórka mogła się tutaj jeszcze nie wykończyć, bo nie mamy testu dolnego ograniczenia kanału. Natomiast spoglądając na kontrakt na indeks S&P 500, zauważamy Też dość ciekawy test wsparcia i to już po raz kolejny dzisiaj rynek testuje nam okolice 19,84 i spoglądając na wykres liniowy widzimy całkiem ładną taką spadkową piątkę, która dociera właśnie do tych okolic 1, 2, 3, 4, 5. Dość ładny impuls spadkowy, więc jeżeli te okolice mają wytrzymać, no to wydaje się, że powinniśmy obserwować odreagowanie w okolice 2020 punktów, gdzie mamy koniec fali czwartej właśnie w tym lokalnym ruchu spadkowym.